Siemanko, cześć, witam na moim kanale, z tej strony Simon D. I dzisiaj chciał, nie chciał, musimy pomajsterkować. Na początku wstawię Wam taki filmik, co się wydarzyło. I on będzie właśnie teraz. No i po tym filmiku widzicie, co się wydarzyło i co trzeba teraz zrobić. Będziemy starali się odbudować latarnię. Jest to stara angielska latarnia, która ma już swoje naprawdę lata. Nie, nie wiem dokładnie ile, ale przypuszczam, że koło pięćdziesięciu spokojnie może mieć. Jest to ręczna robota, jest to wszystko miedziane. No i ta latarnia po, nie przetrwała do końca próby czasu, po prostu po ostatnich huraganach została nadwyrężona i kolejny dzień z dużymi wiatrami niestety rozłożył ją na elementy pierwsze, ona spadła, wszystkie szyby się potłukły, ale nic to takiego, mamy już nowe szyby, mam nadzieję, że dobry wymiar. Mamy właściwie perspex tak zwany, czyli akrylowe szyby, coś takiego jak pleksa, i po prostu będziemy starali się odbudować. Jak widzicie, ona jest ro- rozczłonowana dosłownie na kawałki i kawałeczki, więc trzeba ją po prostu do kupy poskładać, polutować, ale dodatkowo pomyślałem sobie, że warto by było ją też może i nawet ponitować, więc spróbujemy tym się zająć. Bierzemy się do roboty. Dobra, miękka blaszka, miedziucha. Tu jest wykręcony dosłownie całkowicie kawałek, a po podgrzaniu dodatkowo miedź staje się jeszcze bardziej, że tak powiem, plastyczna. No ale spróbujemy zrobić coś z tego, żeby to miało jeszcze jakiś, że tak powiem, wydźwięk tutaj. Dobra. Nie będzie to idealne, ale to też idealne nie było. Wiadomo, to jest stara, ręczna angielska robota, takie latarnie. Yy, powiem Wam, że kosztują horrendalne pieniądze, absolutnie, yy, absolutnie nieakceptowalne, bo sama taka głowa takiej latarni to jest jakieś tysiąc pięćset złotych. Tutaj nawet ten czubek trochę dostał, widzicie, jak upadło widocznie. No więc ja tutaj za dużo z nim pewnie nie zrobię, bo dostępu nie mam, więc on pewnie zostanie tylko troszeczkę na czubku zalutowany, żeby tam woda, że tak powiem, nie wchodziła i nie stała. No i dobra, i teraz mamy te Cztery elementy, które powinny jakoś nam tutaj w miarę, że tak powiem, licować z tym. No i dobra, patrzcie. Tutaj mimo lut-, próby lutowania i tak dalej, no słabo to łapie. Nie ma specjalnie za bardzo wyjścia. Trzeba po prostu tutaj troszeczkę sobie, że tak powiem, poradzić e, takimi metodami, że tak powiem, e, domowymi. Jak zwał, tak zwał. Tutaj można lekko by było to podszlifować, bo jest troszeczkę za, za głęboko to, jak na, na moje oko. E, dawaj pan szlifierki, gdzie się pan kurwa wyniósł? Była, jest sporo, że tak powiem, tego luzu i materiału, że możemy sobie tutaj to jakoś wycyrklować. Tutaj nawet te kąty same się zachowują w miarę, w miarę, bo tutaj wiadomo, leciutko można o sobie tutaj nawdać. No i co, no i tak trzeba to zrobić, no, no nie, nie zrobisz tego inaczej, panie, bo nie masz z czym tutaj do ludzi, że tak powiem, startować, a żaden rzemieślnik w miedzi niestety nie jestem, nie znam się na tym za bardzo. Wiem, że trzeba odtłuścić i tak dalej, bla bla, <clears throat> no ale to nie zawsze, że tak powiem, wystarczy, że wiesz niby jak, a praktycznie gówno, że tak powiem, wiesz. Trzeba dokręcić, to się tutaj troszeczkę tu luzuje. O, dobra. I ostatnia nóżka tutaj. Cykfuch. Nóżka także samo idzie. Tutaj ta jest trochę podgnana, ale to sobie dogniemy za chwilę. Dobra, na razie po jednym złapiemy sobie po przeciwległych różkach, że tak powiem. Tutaj cyk, to mówię, to będzie trzeba ładnie dogiąć wszystko, bo ona się po prostu rozłożyła w drobny mak i się po prostu pogięła jak złoto, nie? Dobra. Tu tak. I tutaj trzeba też by było złapać chociażby ten rożek, nie? O, ten rożek, żeby złapać, to żeby było w miarę równo. To chociaż tak złapał. O, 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 dobra, bo wtedy tu się nadda tak. To jest trochę za wysoko jak gdyby, ale to jeszcze nie ma kątów, nie? Dobra. Wiercimy pan. Wierć pan. Dobra. Poszło. Teraz ona nam się generalnie kupy już wstępnie trzyma, nie? Przekręcić ją trzeba troszkę. Tak, no i już jest, no.
Proszę. Proszę, jaka ładna będzie. Tu się troszkę podmaluje. Nie będzie widać. Tu się środek szybki wstawi. Jeszcze do tego jest do kompletu, Wam pokażę całe mocowanie, które musi być wyczyszczone i pomalowane. Mam specjalną farbę do, do takich rdzewiejących rzeczy. Wyczyścimy szczotką i będzie luz. E, dobra. No. Nie ma źle. Ciekawe, jak to będzie nam kolidowało ze szybami. No ale spróbujemy się tu jakoś dopasować. Ha, dobra. Zobacz to teraz. Już jest. To nie będą zielone, tylko to jest folia na tych szybkach na razie. Słuchajcie, no... Pasuje to w miarę, no kurde, nie jest, nie jest, że tak powiem, najgorzej. Minimalnie tutaj widzę, że odpycha to, ale to ładnie się schodzi do środka, więc te szczelinki tutaj i tak i tak będą jakieś zawsze. Więc czarów nie ma. Można ewentualnie sobie tutaj, kurde, popod, popodrzeźbiać je lekko. No, można by było. Pięknie, dobra. Zaznaczymy sobie, gdzie podrzeźbimy. I będzie luks. Ja mam tutaj takie magiczne urządzenie, które powinno mi ładnie pomóc w podszlifowaniu tam, gdzie potrzebuję, żeby mi się schowały nity. No bo niestety nity troszeczkę zmieniły tutaj historyjkę, no i trzeba po prostu to lekko tam gdzieś, gdzieś nie gdzieś, że tak powiem, pod e, picować. To będzie strona pierwsza. Dobra, zrobimy jeden, jeden. I tutaj byśmy mieli tak, tutaj tak by było. Tutaj trochę tak. Tutaj trochę tak. I tutaj troszkę tak. Dobra. To ładnie tu, nie? Dobra, i patera, nie? No chyba czwórka, nie?
No i patera. Tutaj już jest, kurde, zmontowane. To cyk, fuch. Ciekawe, czy ta czapka w ogóle będzie pasowała. Ta. Taka zabawa. Taka piękna sprawa. Trzeba leciutko. O! Właśnie. I ona tak będzie sobie figurowała przez następne lata. Tu trzeba delikatnie to wszystko oczywiście po, poprawiać, żeby to miało ręce i nogi. Będzie, kurde, malina. Ja widzę, że to będzie malinka. Pięknie. Dobra. Okej. Na tą chwilę tyle. Za chwilę będziemy, wy-, wykończymy, to się odezwiemy. Tak. Spoko loko, mamy specjalną farbę do zardzewiałych elementów. Bo w momencie, kiedy to przykręcimy do tej latarni, pierw pomalujemy to, przykręcimy do latarni, latarnia będzie gotowa generalnie do montażu. Będziemy zakładać już na czysto szyby, które są w tej chwili, jak tutaj widzicie, z brzeszku, z zieloną folią jeszcze, ochronną. No i to się po prostu nam tutaj, że tak powiem, odmieni. Ale tego też jest, jest. Cyk, cyk. Gdzie tam jeszcze zapomnieliśmy coś? Maznąć? Chyba nie, co? Dobra. No i dobra. No i co? Idę se zamontować lampeczkę. Ale pierw wyłączymy prąd, żeby... Mimo że ona jest teraz nieaktywna, bo jest widno, bo jest na fotokomórkę ta latarnia, jak i ta druga, no to ech, przyniosłem trochę narzędzi sobie do garażu z powrotem. Weźmiemy sobie, bo potrzebujemy. Hmm, gdzie to kurwa wszystko wyniesłem? <laughs> Dobra, śrubokręcik płaski, mały, elektryczny. Jakieś cążki by się przydały. Weźmiemy cążki sobie, dobra. I weźmiemy sobie w razie czego jeszcze jakiś obieraczek do kabli. Jakbyśmy chcieli sobie też coś tam zrobić, że tak powiem, po lepszemu. I wszystko by było.
Dobra. Obieraczek do kabli mamy. Znaleźliśmy. Czy coś jeszcze? No żarówka, nie? Żarówka jest tutaj. Oryginalna, ta co była. I ona będzie jeszcze długo, długo świeciła pewnie. Pewnie jeszcze wiele lat. A teraz ja mam zrobiony taki patent, że sobie wyłączam zasilanie. Na wszelki wypadek na lampy mam osobno, gdyby coś zalało, robię jakąś zwarę, mogę odpiąć od układu, nie będzie mi wybijało żadnych bezpieczniorów. No, biorę się. No i dobra, lampion zamontowany. Powinno być wszystko dobrze z nim. Tu jest czujka i zaraz spróbujemy, czy to wszystko działa. A na razie idziemy zobaczyć sobie. O kurde, zaparowała kamera, widzę. Mam nadzieję, że jeszcze jakaś ostrość w ogóle jest. No, jest mgiełka troszkę, dobra. Uff, taki dzisiaj dziki dzień. Wczoraj leżałem chory, kurde, z gorączką. Dzisiaj jeszcze trochę mnie trzyma, ale ja niestety nie usiedzę sobie tak. Dobra, prąd załączony. <clears throat> No i tak. Teraz trzeba będzie zaplanować na wolną chwilę czas na zabawę z tą drugą lampą. No i zobaczmy, czy one się zaświecą, czy nie. Świeci się. Widać? Widać, zaświeciła się. Będą zaraz zgasnąć po minucie chyba. Tamta się świeci. <coughs> Prawda, zgasła, zgasła. Robota zrobiona, lampion gotowy. Także tyle z mojego majsterkowania. Jak się podobało, to zostawcie lajka. No widzicie takie roboty przy domu. I też będę takie filmy na tym kanale wrzucał. Bo niektórzy lubią to pooglądać, jak ktoś coś dziwacznie, że tak powiem, kombinuje. A tu widzę, że trawa się prosi o koszenie. Zawsze coś. Dobra. Tyle. Trzymajcie się, cześć.